Muszę zgadnąć hasło w literalnie. Okej, lecimy z kolejnym hasłem. No i weźmy tutaj hasło to, P, L i A. Pierwsze poeta, drugie kotek, trzecie tunel, czwarte coś na K, piąte co chcesz, no i szóste zgadnij. No to co? Lecimy. Pierwszy poeta, pyk. Okej, mamy E trzecie, git. Kolejne, czyli kotek. Mamy w sumie nic, dobra. Kolejne tunel i mamy też nic. Ojojoj, dobra, coś na K. Okej, mam tutaj słowo krewy, więc uwaga, weźmy. Okej, dało nam w sumie to wy, nie najlepiej, ale dobra, mam tutaj na razie dwie litery, okej. Piąte, co chcesz. No to co, tutaj pomyślmy, żeby tutaj właśnie sprawdzić, czy wy tutaj właśnie gdzieś jest. Okej, mam świetne słowo widzę, w sumie sprawdzi nam w sumie w trochę liter, dobra, weźmy. Okej, to było bardzo dobre słowo, mamy początek wie, fajnie, więc chyba coś czuję, że zgadniemy hasło. Przychodzi mi tylko na myśl słowo wieje, no bo w sumie wiatr wieje, no dobra, weźmy, no tylko to mi pasuje, więc uwaga, weźmy, no nie, wieść, naprawdę, hasło nieodgadnięte.